Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku serii Hearthstone. Tym razem chciałem wrócić do czegoś, czego w gruncie rzeczy nie robiłem już od dość dawna. Chodzi mi o pokazywanie nowych talii. O ile ostatnimi czasy zajmowaliśmy się odgrzewaniem starych talii, talii, którymi już raczej się nie gra, chyba że powiedzmy dla zabawy, o tyle nie pokazywałem wam żadnej z tych nowych talii. W międzyczasie pojawiły się bardzo interesujące wersje, takie jak chociażby Grim Patron, ale pojawiła się też jedna wersja Handlocka, powiedzmy, która wyszła po Blackrock Mountain i bardzo mi się podoba. Jest to Malygos Warlock. Rzecz ma się dość podobnie, powiedzmy, jeżeli chodzi o Handlocka, natomiast troszeczkę zostało to przebudowane, zostały pododawane smoki i finisherem oczywiście jest Malygos plus czary. O co chodzi? Już Wam pokazuję. Mamy tutaj przygotowaną listę kart. Przejdę po kolei przez wszystko, co tutaj się znajduje. Jest kilka różnic odnośnie różnych graczy, ale to zaraz, zaraz to omówimy. Tak, dwa razy Mortal Coil, szczególnie w połączeniu z Malygosem, to jest niesamowity removal, ale przeciwko taliom agresywnym szczególnie bardzo się przydaje mieć dwie sztuki, a poza tym zawsze gdzieś tam może nam zabraknąć tego jednego punktu obrażeń, a stąd będziemy to mieli, jeszcze mamy dobór karty z tej okazji. Jako że jest to talia, której finisherem są czary, no to musimy mieć też Soulfire. Tak samo działa Dark Bomb. W najlepszym przypadku oczywiście przy użyciu Taruzana zmniejszamy koszt i mamy możliwość zagrania Malygosa, Dark Bomb, Soulfire. I to jest wtedy combo za 17 punktów obrażeń. Jest jeden Abusive Sergeant, który w zasadzie powiedzmy, że ma dwa zastosowania. Najprostszym i najbardziej oczywistym jest to, że daje któremuś z naszych stronników plus 2 obrażeń, żebyśmy mogli stradować, czy też zadać, nie wiem, większą liczbę obrażeń naszemu przeciwnikowi. Ale jako że jest bardzo dużo stronników, którzy mają 5 ataku, a którzy są dość istotni w obecnej mecie, tacy jak chociażby Taruzan, tacy jak chociażby Sylvanas, nawet Shield Maiden powiedzmy też ma 5 ataku, Ancient of Lore też ma 5 ataku. <clears throat> Przy pomocy Abusive Sergeanta zwiększamy im atak o 2, więc mają 7 i z tej okazji mamy dwóch Big Game Hunterów. To jest rzecz raczej niespotykana w innych dekach, raczej nie gra się dwóch. My mamy jednego powiedzmy na doktora Booma, Ragnarosa i te wszystkie większe legendarki, a drugiego właśnie na combo z Abusive Sergeantem. Ewentualnie grając na Handlocka oczywiście mamy możliwość zabicia dwóch olbrzymów bez najmniejszego problemu. Mamy jedną sztukę Zombie Chow. No wiadomo, jak to teraz wygląda, jest dużo agresywnych deków, więc trzeba mieć jakiś powiedzmy środek zapobiegawczy. Natomiast tak jak powiedzmy w przypadku Handlocka raczej nie mulliganujemy pod Zombie Chow, tylko raczej jeżeli dostaniemy go, no to fajnie, bo mamy możliwość zagrania go i powstrzymania jakiejś tam startowej agresji, że tak powiem. No a później to w zasadzie jest tylko karta, którą możemy uleczyć przeciwnika za 5, więc jest powiedzmy dość martwa, ale ma swoje zastosowanie w early game.
Mamy dwa razy Dark Bomb. <clears throat> Teoretycznie jeden Dark Bomb, powiedzmy, możemy użyć jako removal, drugi warto by było zatrzymać jako combo z Malygosem, jeżeli nie będzie takiej możliwości. Jeżeli będziemy tego potrzebowali, trudno. W końcu jest to czar, który służy do zadawania obrażeń, może zadawać stronnikom, wcale nie musi bohaterowi, jeżeli jest taka potrzeba. Mamy jedną sowę, dość standardowa rzecz, jeżeli chodzi o bardziej kontrolne talie, szczególnie właśnie u Czarnoksiężnika. Nie mamy dwóch, bo w zasadzie jedna powinna wystarczyć. Dwóch Big Game Hunterów, tak jak wspominałem, dwa razy Imp Gang Boss, dlatego że jest to, powiedzmy, jest to nasze najwcześniejsze zagranie, coś w stylu Ancient Watcherów u Handlocka, tyle że nie musimy tego tauntować i daje nam troszeczkę więcej możliwości, jest to bardziej solidny stronnik, który dłużej pozostanie na stole. Nie trzeba, że tak powiem, nic mu dodawać, tak jak Ancient Watcherowi taunta czy wyciszenia, żeby był przydatny. Mamy raz Hellfire, raz Shadow Flame. To, że nie mamy tego więcej, wynika z tego, że mamy większą liczbę innych removali, więc tak naprawdę nie potrzebujemy aż takiej dużej ilości. Oczywiście Hellfire jest głównie <clears throat> w tej chwili kontrą na patronów, Shadow Flame. O, Shadow Flame się po prostu zawsze przyda. Dwa razy Implosion, podobnie jak w Zoo. To jest, powiedzmy, karta, która ma nam nadrobić brak early game'u, jeżeli mamy możliwość usunięcia jakiegoś stronnika, powiedzmy, kiedy przeciwnik gra Zoo, mamy możliwość, powiedzmy, zabicia Knife Jugglera i wystawienia jakiegoś tam stołu, z którym potem coś będziemy mogli zrobić, czy przy użyciu właśnie powiedzmy Abusive Sergeanta czy Argusa. Zawsze, zawsze jest taka opcja. Argusów mamy dwóch, no bo musimy mieć jakąś defensywę, tak naprawdę nie mamy żadnych innych tauntów, ale to troszeczkę nie o to chodzi w tej talii. Dwa razy Twilight Drake, tak jak u Handlocka, dobieramy dużo kart, więc jak najbardziej ta karta ma tutaj sens bytu, plus jest to smoka, to też jest dość, dość istotna sprawa. Jako że nie mamy tak dużo tauntów, mamy dwa Antique Healboty. Podobnie jak w Handlocku oczywiście, to jest karta, która pozwala nam dotrwać do tego naszego combo. Oprócz tego dwa razy Azure Drake, kolejny smok, kolejne dobieranie kart i spell damage, więc taki, powiedzmy, mniejszy Malygos, jeżeli potrzebujemy na przykład rzucić Hellfire za 4. Tak, jeżeli, no, może się zdarzyć taka sytuacja. Do tego dwa razy Blackwing Corruptor, jako że mamy tych smoków trochę i raczej one są z tych, powiedzmy, droższych, tak, 4, 5 i 9, to mamy możliwość, powiedzmy, wykorzystania tego jego Battlecry'a. To jest bardzo, bardzo mocna rzecz, prawda? Te 3 punkty obrażeń to w zasadzie zabijają za darmo większość tych tanich stronników albo pomagają zabić któregoś z tych droższych, więc jak najbardziej, jak najbardziej spoko. Siphon Soul na jeszcze większe cele, z którymi nie możemy sobie w inny sposób poradzić, albo ewentualnie, powiedzmy, w takich mocno ostatecznych sytuacjach, że tak powiem. Tak, na przykład przeciwnik zagra Doktora Booma, my mamy 6 życia i nie mamy za bardzo co z tym zrobić, no to jak Siphon Soulujemy Doktora Booma, to może przeżyjemy. Emperor Thaurissan, no myślę, że to jest karta, która we wszystkich taliach opierających się na jakimś combo się pojawia, także tutaj jest po prostu bardzo potrzebna właśnie, żeby zmniejszyć koszt Maligosa, Dark Bomb i Soulfire. Najlepiej rzucić go, kiedy mamy te trzy karty w ręku. Oczywiście każda inna, która zostanie ze zmniejszonym kosztem, to jest dodatkowy plus. Większość osób nie gra tutaj Doktora Booma. Ja postanowiłem go wsadzić zamiast... Niektórzy grają Bane of Doom, niektórzy grają drugą Sowę, niektórzy grają drugi Hellfire albo Shadow Flame. Ja pomyślałem, że Doktor Boom będzie tutaj po prostu dobrą opcją, tak? No to jest w tej chwili jedna z najmocniejszych kart w grze, także myślę, że do takiej bardziej kontrolnej talii fajnie jest mieć inne zagrożenie niż Malygos, bo tak naprawdę z tych kart powyżej Tharuzana mamy tylko Maligosa w innym przypadku, a Doktor Boom po prostu powoduje, że jest jeszcze coś, co powiedzmy nakłada presję na przeciwnika. No i oczywiście całą tą otoczką, że tak powiem, dochodzimy do Maligosa, którego myślę nie trzeba przedstawiać. 4/12 za 9 many, takie same statystyki jak chociażby Ysera. No i daje nam 5 punktów spell damage i umożliwia przeróżne kombosy, czy też z Shadow Flame, czy z Implosion, czy z Hellfire, Dark Bomb, Soulfire, Mortal Coil. Trochę tego tutaj jest. Niektórzy wsadzają jeszcze Bane of Doom, natomiast ja zamiast tego właśnie mam Doktora Booma. Wydaje mi się, że to jest po prostu mocniejsza, mocniejsza opcja. Talia, powiedzmy, jest kontrolna, jest dość wolna, natomiast przez to, że jest nastawiona na combo, to gra się nią zupełnie inaczej i ma na tyle dużo removali i takich mocnych kart, które pojedynczo są po prostu mocne, że raczej jesteśmy w stanie sobie poradzić z tymi bardziej agresywnymi taliami i dalej po prostu przejść, że tak powiem, do zarzucenia naszego combo. Podobna talia ostatnio się pojawiła z Chromagusem zamiast Maligosa. Nie przyglądałem się jeszcze tak do końca, także nie bardzo mogę się jakoś konkretniej wypowiedzieć, natomiast też na pewno jest to jakaś tam ciekawa opcja do spróbowania. Tak czy inaczej, mamy omówioną listę kart, możemy przejść do jakichś przykładowych pojedynków. Spróbujemy zagrać powiedzmy ze dwie gry rankingowe i zobaczymy, jak to wyjdzie. Także zapraszam Was do pojedynków.